Drogi pamiętniku, wczoraj dostałam wielu przyjaciół. Wszyscy byli dla mnie mili. Świetnie się bawię. Ale czasami trochę jest śmiesznie. Na pewno ze Śmigus Dyngus jeszcze jest daleko, bo jest jeszcze styczeń.
Co ona tam mówi?
Mama pretensje do Śmigusa. Moja droga rodzinko, wiem, o co nam chodzi, żeby nastraszyć Mimi. Nie pokonała nas, jesteśmy najśmieszniejsi. Tak!
Mała mi rządzi!
Rządzi! Rządzi! Mała mi! Rządzi! Cię poślizgnie po soczku pomarańczowym, będzie w taki ubaw. Wow!
O rety dziecko!
Ty paskudo, zaraz pożałujesz! Chcesz mi połamać zęba!
Przepraszam!
Ha, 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 ha. Ha! O co ci chodzi? Berek gonisz!
Ej, no oszukałaś mnie!
Wariatki. Próbuj mnie złapać! Czyny mogę też dołączyć do Berka? Tak. Część druga nastąpi.
Dziś, bo tu nie mam nic, dlatego dalej biegnę. Chodź ze mną, chodź.